Siema, witajcie, tutaj ja, Radojones. E, jak to nagrywam, już jest właśnie nowy sezon w Jailbreaku, sezon dwudziesty siódmy. Także przechodząc do nagród, mamy tutaj takie właśnie nagrody. No, ogólnie już mam na to opony odblokowane. Pokazywałem te nagrody na innym odcinku. Samochód oczywiście też jest. E, Co ciekawe, nagroda wcześniej była za dwa procent, teraz jest za jeden procent, więc będzie dosyć trudniej ją zdobyć. Samochód, który w tym momencie widzicie, on będzie szczególnie omówiony w filmie, w którym przedstawię po prostu test tego samochodu, ale jak już widać, jest on całkiem dobry. Znajdują się właśnie tutaj, czyli właśnie tutaj w pobliżu muzeum. Ta oto plaża, jak to nagrywam, to pięć dni, dwadzieścia godzin jeszcze jest na zdobycie tego samochodu. On kosztuje, co ciekawe, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli jeden dolar i by kosztował milion. Także w sumie, jeśli chodzi o limitki, jeśli się nie mylę, druga najdroższa limitka. Tak, tylko Scorpion był droższy. Także bardzo fajna rzecz, no ale moim zdaniem lepiej, jakby on był krócej po prostu dostępny, tak, no. Wtedy by było fajnie. A tak, no to myślę, że to auto raczej rzadkie, niestety, ale nie będzie. Oczywiście za odpalenie Nuke'a został wprowadzony Radiant i proszę bardzo, już go zaprezentuję. Tak on się prezentuje. Jest to Radiant, który jest mocno oczojebny, bardzo świeci. W sensie niektóre Radianty też bardzo świecą, ale na przykład taki Radiant Purple on nie jest tak bardzo oczojebny. Radiant Yellow wiadomo, Radiant Sun też, ale no ten taki bardzo oczojebny. Ale właśnie mnie to dziwi, że oni dopiero teraz wprowadzili tego Radiant White'a. Trochę za późno, no ale lepiej późno niż wcale, jak najbardziej spoko to się prezentuje, może tam w niektórych przypadkach fajnie to będzie się prezentować z samochodami. Oczywiście mamy safe, nawet mam sobie do odebrania jednego. Są tutaj te wszystkie nowe nagrody. O, nawet odebrałem jakąś nową felgę. No, sto czterdzieści siedem właśnie, no i szkoda, że ten spoiler mi nie wdropił, chociaż powiem szczerze, nie jestem jakimś wielkim fanem tego spoilera. A tutaj natomiast tego, do, naprzeciwko tego domku <laughs> powróciło taki Grove Street. Kiedyś to już było na mapie, jak najbardziej. Ale niestety widać, jak bardzo, e, twórcy mają wywalone jaja w to, co oni robią w tej grze, ponieważ ten płot przechodzi przez dom. Najlepiej tutaj to można zauważyć. I ten płot nie łączy się z tym. No nie. E, po prostu wygląda to niestety, ale beznadziejnie najzwyczajniej w świecie. I tyle po prostu. No, powinni to naprawić, zobaczymy, czy to naprawią. Miejmy nadzieję. Oczywiście niektóre samochody zostały mocno zmienione i w tym momencie zaprezentuję jakie.
Kilka aut oczywiście otrzymało takie pomniejsze zmiany, ale największą zmianę otrzymał Maverick, czyli ten oto właśnie Dodge Charger w takiej wersji terenowej, ponieważ on dostał nerfa. Tak, dostał nerfa, przed aktualizacją jechał jakoś sto dziewięćdziesiąt osiem mil na godzinę i to jest jeden z większych nerfów w ogóle chyba w historii gry, bo ze stu dziewięćdziesięciu ośmiu na sto pięćdziesiąt cztery to jest bardzo dużo, bardzo dużo prędkości ubyło w tym samochodzie. To trzeba przyznać, po prostu jest on znacznie wolniejszy. Nie wiem, po co to zrobiono ogólnie, no ale no, zabito ten pojazd trochę, no bo on po prostu jest wolniejszy niż był wcześniej. Nie rozumiem tej zmiany. Buffa, z tego co też wczoraj mi mówiono, otrzymał sporego bana na kar na przyspieszeniu. E, no ale też warto zaznaczyć, że mimo wszystko Banana Car to jest pojazd, którego ja nie posiadam, więc ja tego nie mogę potwierdzić, ale faktycznie Dannyx czy tam mister Koteł mogą napisać w komentarzu, że faktycznie to auto otrzymało po prostu buffa na przyspieszeniu. Zmiany też zostały odnotowane w innych pojazdach typu Power jeden czy X R K. W X R K przede wszystkim był to nerf na prędkości maksymalnej, nie wiem z jakiego to powodu, ale ogólnie, tak jak mówiłem, w większości były to takie pomniejsze zmiany. No także bardzo dziękuję za oglądanie, drogi widzu. Jeśli Ci się spodobał ten film, to nie zapomnij, żeby zostawić pod nim lajka, suba wraz z dzwoneczkiem na moim kanale, napisać w komentarzu, co sądzisz o tych zmianach ogólnie. No i też zapraszam na moją grupę na Robloxie, e, kupić sobie dużo, dużo jakichś fajnych bluz, koszulek z moich i, e, serii Dannyxa, fabularnych bluz, koszulek, tak jak mówiłem przed chwilą. Zapraszam, naprawdę niedrogie, tam po piątkę dosłownie, czy coś takiego, także naprawdę niedrogo, a myślę, że, e, ubrania są jak najbardziej git. Życzę miłego dnia lub nocy, drogi widzu, i to tyle. Nara.
If you just believe, you could be so remarkable.